Dobra, słuchajcie, o, patrzcie. Mikołajek, Mikołajek. Skąd? <laughs> Ale my idziemy, słuchajcie, zbierać sok z brzozy, tak? Dobra, ja biorę, popatrz, twojego kota wezmę. Tutaj mamy kota twojego. Bierzesz wiertarę? Chodź. Chodź, idziemy, Mikołajek. Tutaj idziemy, tam. Chodź tu na ogród. Dobra, idziemy. Ale pomagasz, no. Ciężkie jest? Idź jeszcze. Idź, idź, idź. Dobra, zaraz wam pokażemy, słuchajcie, co trzeba, żeby zebrać sok z brzozy. No to idziemy. Słuchajcie, a teraz wam pokażemy, co trzeba. Butelka, wiertarka, sznurek, młotek i coś, czego będziemy spuszczać tą wodę z ten sok z brzozy. Te wszystkie rzeczy. Oczywiście wiertło jest wyparzone wcześniej i nasza rurka też również. Najlepsze byłaby miedziana. Nie mamy miedzianej, więc robimy, robimy stąd. Mikołajek już nam zabiera młotek. Dobra, Mikołajek, będziemy... O, o, i kotek przyszedł nawet. Dobra. Coś tu zrobił. Dobra, jedziemy z tym koksem. Zbieramy sok z brzozy. Dobra, słuchajcie, brzoza powinna być minimum pięcioletnia. No, nasza ma trochę więcej. I co? Nawiercamy pod kątem. Musimy nawiercić mniej więcej, może gdzieś na tej wysokości. Dobra. Mikołajek. Dobra. Stój na chwilę. Dobra. Słuchajcie, teraz będziemy nawiercać w butelce otwór. Ok, mamy otwór w systemie. Włożymy do naszej rurki. Dobra, słuchajcie, butelka tak się prezentuje. Trzeba ją jeszcze sznurkiem obwiązać, żeby, żeby nie spadła nam podczas wiatru. Słuchajcie, popatrzcie, już kapie. Widzicie? Już się zbiera. No i cudnie. Słuchajcie, bardzo prosta sprawa. Zaraz zwiążemy jeszcze tylko sznurkiem. I ostatnia część. Zawiązanie butelki do drzewa.
Okej. I mamy gotowe naczynie do zbierania. Zresztą widzicie, kapie cały czas. Smacznego! Zobaczyć, jak tam nasze plony. A my o, dzieciaki już na trampolinie. Ma to swoje plusy, słuchajcie. Wow, patrzcie. Pół butelki. Super. No i nazbierało się naprawdę całkiem spora ilość. Nawet mam wrażenie, że teraz troszkę więcej kapie niż kapało wczoraj na samym początku. No to co? Słuchajcie. Zbieramy sok z brzozy. I zostajemy w domu. Pozdrawiam. Słuchajcie, weźmiemy teraz. Hops.
Ogólnie to dzisiaj wylewamy sok z brzozy, także zlewamy.
Zlewamy, a nie wylewamy. Gdybyśmy wylewali, to byśmy wylali go na ziemię.
Zlewamy, bo tutaj się nalało trochę.
Mm. O. Dobra. Więc trzeba go zanieść i przykryć, żeby się czasem tam nie nalało, nic nie nas, jakieś robactwa nie wleciały. A my robimy...
I znowu dajemy.
Oczywiście, że tak.
Hej, hej. Tutaj to jest hej.
Hej, hej. Jeżeli macie gdzieś brzozę swoją, albo jakiś pobliski las, chociaż do lasu nie można teraz wchodzić. Dobra. Z powrotem dajemy. I jeszcze drugi sznurek. Mamy tutaj. Dajemy dwa, bo jak się zapełni, żeby ta butelka nie spadła, bo szkoda, jakby się wylało nam za dużo, to się zmarnowało. Voila! Pyszny sok z brzozy.